Podnosimy stawkę, bo zbyt, zbyt dobrze wam idzie. 10 lajków i mamy następny odcinek. 3, 2, 1, strzała! Identyfikator podmiotu SCP-PL-178. Klasa podmiotu Euclid. Specjalne czynności przechowywawcze. Ponieważ obiekt nie znajduje się w posiadaniu fundacji, niemożliwe jest zastosowanie specjalnych czynności przechowywawczych. Nieznana jest także jego pełna natura ani dokładny sposób działania. W razie jego manifestacji należy powiedzieć funkcjonariuszowi MOW2 Delta 121. Jeśli w placówce, w której doszło do manifestacji, nie jest zatrudniony żaden pracownik tej formacji, należy takowego przenieść z innej lokacji w miejsce zdarzenia w ciągu 24 godzin. Opis. SCP-PL-178 to byt o ogromnych możliwościach, zdolny pokonać zabezpieczenia stosowane przez fundację. Posiada on zdolność wpływania na ludzi, umysł i materię. Najprawdopodobniej może on także manipulować czasem i przestrzenią. Jego wygląd ani forma nie są znane, jednak jego działania wskazują, że byt ten jest rozumny i zdolny do kreatywnego myślenia. Potrafi on także współpracować z innymi obiektami, nawet tymi przetrzymywanymi przez fundację, o czym świadczy incydent K01, dostępny w załącznikach. Odkrycie obiektu. Dnia 11 czerwca 2000 roku o godzinie 12 w placówce numer 12 wszystkie znajdujące się tam drukarki zaczęły drukować dokument zatytułowany KOD. Zjawisko trwało 12 minut i niemożliwe było powstrzymanie nawet po odłączeniu urządzeń od zasilania. Nie pozostał także żaden ślad integracji na fundacyjnych komputerach, co sugeruje, że plik pojawił się od razu w pamięci drukarek. Poniżej znajduje się jego treść. Szanowni pracownicy placówki Fundacji SCP nr 12. Od dawna obserwuję wasze chwalebne poświęcenia na polu zapobieżenia ładu w tym szalonym świecie. Dlatego też, aby to wam wynagrodzić, urozmaicić, zapraszam was do wzięcia udziału w niezwykłej grze, jaką jest KOD. Od wytypowanego spośród was uczestnika wymagać ona będzie niezwykłej bystrości umysłu i wytrwałości. W zamian dostarczy mu się niezapomnianych wrażeń i widoków, a także zagwarantuje w razie zwycięstwa spotkanie ze mną. Życzę powodzenia i proszę zapoznać się z przyłączonym regulaminem. Z poważaniem, Kreator. Załączony do listu regulamin nakazywał wywołanie jednego pracownika placówki nr 12 mającego reprezentować ośrodek w grze poprzez wręczanie mu kartki z napisem Gracz, podpisanej przez dyrektora placówki. Według regulaminu uczestnik zabawy miał prawo informować o swoich postępach i pokonanych przeciwnościach.
Wolno było też go obserwować na wszystkie możliwe sposoby. Surowo zabraniał jednak poddawania graczowi jakichkolwiek podpowiedzi przez pracowników fundacji. Wykluczał także udział osób nieorientujących się dobrze w sprawach i charakterze działań fundacji. Dokument zaznaczał też, że złamanie regulaminu lub niewytypowanie zawodnika miało być karane w najbardziej dotkliwy z możliwych sposobów. Osobą wyznaczona do przeprowadzenia interakcji został dr Robert Pasierb, wieloletni pracownik fundacji, z czwartym stopniem upoważnienia. Zdarzenie miało miejsce w dniach 12 czerwca do 14 czerwca 2000 roku. Polegało ono na odnajdywaniu przez doktora zagadek, które po rozwiązaniu wskazywały miejsca ukrycia kolejnych. Szczegółowy przebieg zdarzenia dostępny w załącznikach. Ostatecznie dnia 14 czerwca w budynku starszych koszach znajdujących się przy ulicy Przykoszowej w mieście w dzielnicy po wykonaniu prawdopodobnie ostatniego zadania doktor zniknął w oczach ekscytujących się funkcjonariuszy MFO. Poszukiwania doktora Roberta Pasierba trwały aż do 12 lipca 2000 roku. Nie przyniosło one jednak żadnego rezultatu. Niemożliwe było też zlokalizowanie doktora za pomocą posiadanego przez niego nadajnika, ponieważ został on w budynku po jego zniknięciu. Z tego powodu obecna lokalizacja zaginionego pozostaje nieznana. Wydarzenie to było jednak niewątpliwie końcem manifestacji SCP-PL-178. Uwagi końcowe. Ze względu na ryzyko powtórzenia się zjawiska wynikające z niebezpieczeństwa obiektu i niezupełnej znajomości jego natury, powinno się utworzyć zespół osób przeszkolonych pod kątem manifestacji SCP-PL-178. W każdej fundacyjnej placówce powinna znajdować się co najmniej jedna osoba. Pozwoliłoby to na sprawniejsze przeprowadzenie manifestacji i zmniejszenie ryzyka powtórzenia się zniknięcia cennego pracownika fundacji. Jednak ze względu na swoją skalę projekt będzie wymagał najprawdopodobniej zgody Rady O5. Edytowano. Projekt uzyskał akceptację Rady O5 dnia 1 sierpnia 2000 roku. Utworzono wówczas formację SFO-12. Celem programu jest umieszczenie co najmniej jednego funkcjonariusza nowego tworu w każdej z fundacyjnych placówek. Jednak realizacja wciąż trwa. Przebieg wydarzeń, który został tutaj opisany, nagram w następnym odcinku. Dzięki wam za uwagę i dobijmy 10 lajków. Cześć!